Jesteśmy świadkami olbrzymiego rozwoju potencjału produkcyjnego Grupy WB.
Nasza obecność jest globalna, ale powiem również, uchylając rąbka kolejnej tajemnicy, że wyszliśmy już również poza zasięg naszej planety. Dla nas stabilność łańcuchów dostaw jest fundamentalny i jest to obszar na pewno obarczony ryzykiem.
Niedawno pan prezes Wojciechowski mówił nawet, że kolonizujecie produkty koreańskie.
Sięgając do historii grupy Hanwha, odnajduję tam bardzo podobne wartości, które przyświecają grupie WB.
Dzień dobry, witam Państwa w skanerze Defence24. Moim Państwa gościem jest dzisiaj pan Marcin Kubica, dyrektor operacyjny Grupy WB. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, panie rektorze.
Panie dyrektorze, jesteśmy świadkami olbrzymiego rozwoju potencjału produkcyjnego Grupy WB. Co Państwo chcecie osiągnąć w ten sposób?
Tak, w istocie trwający od wielu lat dynamiczny rozwój Grupy WB w ostatnim czasie zyskał jeszcze bardziej na dynamice, a jest to pochodną znaczącego zwiększonego zainteresowania wyrobami naszej grupy. Co chcemy osiągnąć? Chcemy spełnić oczekiwania naszych klientów, chcemy dotrzymać słowa, tak jak to robimy od wielu lat. I tak naprawdę to jest podstawowy cel, który przyświeca grupie, jeśli chodzi o tą intensyfikację naszego rozwoju. Ten rozwój naszych możliwości produkcyjnych jest wielopłaszczyznowy. Jak wiadomo, oferta grupy jest bardzo szeroka, wielosystemowa i jedną z podstawowych kwestii, która przyświeca nam w ramach tego aktualnie trwającego procesu rozwoju, to maksymalna intensyfikacja produkcji realizowanej wewnątrz grupy. To jest zdefiniowanie potrzeb w tym zakresie i jej realizacja od podstawowego komponentu począwszy. Temu służą również ostatnie inwestycje grupy, ostatnie podmioty, które dołączyły do grupy, między innymi Śląskie Centrum Produkcji Wyrobów z przeznaczeniem dla przemysłu lotniczego, ale również i kosmicznego. W tym podmiocie grupa aktualnie realizować będzie bardzo istotne dla nas elementy w postaci laminatów, albowiem jest to podstawowy komponent służący chociażby produkcji naszych bezzałogowców, ale również w innych zakładach grupy trwa obecnie bardzo intensywny proces inwestycyjny i tak naprawdę to jest nasz podstawowy cel. Dotrzymać słowa, dotrzymać obietnic i realizować rosnące potrzeby naszych odbiorców.
To zwiększenie produkcji też wiąże się z eksportem. Prowadzicie Państwo nie tylko na Ukrainę, także do innych państw. Czy możemy tutaj coś powiedzieć, uchylić rąbka tajemnicy na temat tego, gdzie eksportujecie i jakie macie plany na najbliższą przyszłość, jeśli chodzi o ekspansję?
No, rąbka tajemnicy mogę uchylić, aczkolwiek, jak to często podkreślamy, znacząca część naszych kontraktów obarczona jest klauzulami tajemnicy handlowej, bądź to kwestią informacji zastrzeżonych, które ze swojej strony wprowadzają nasi odbiorcy.
Mogę powiedzieć, że nasza obecność na rynkach jest globalna. Wyroby Grupy WB można znaleźć na praktycznie każdym kontynencie, czy to realizowane bezpośrednio przez podmioty naszej grupy, spółki funkcjonujące tutaj u nas w kraju, czy to przez nasze podmioty zależne funkcjonujące też na różnych kontynentach, czy też przez naszych partnerów biznesowych, jak chociażby koncern Harris, który od wielu lat, jak wiadomo, dostarcza swoje systemy łączności, systemy komunikacji bazujące na polskim fonecie, bazujące na licencji Grupy WB. Jesteśmy z tego bardzo dumni i tego typu kooperacja rozwija nam się również na wielu rynkach. Tak na dzień dzisiejszy wskazać można kilka zasadniczych kierunków podstawowych dla nas, jeśli chodzi o realizację. Jak wiadomo, znacząca część naszego eksportu dzisiaj definiowana jest na terenie Ukrainy. Tam jest obecnych wiele systemów grupy i myślę, że na ten temat jeszcze w dalszej części dzisiejszego spotkania będzie okazja chwilę porozmawiać. Natomiast również warto wskazać naszą obecność chociażby na terenie Indii, gdzie mamy już pierwsze realizacje na rzecz Ministerstwa Obrony tego kraju i są one bardzo obiecujące i w tym zakresie liczymy na zwiększenie zapotrzebowania. Mamy również naszą obecność na Półwyspie Arabskim, konkretnie w Arabii Saudyjskiej, gdzie również działalność zainicjowały tam nasze struktury. Trwa dalsza ekspansja i rozwój również na terenie Gruzji, gdzie jak wiadomo systemy bezzałogowe święcą triumfy, ale również i na innych kontynentach można znaleźć dzisiaj nasze technologie. Także, tak jak powiedziałem, nasza obecność jest globalna, ale powiem również, uchylając rąbka kolejnej tajemnicy, że wyszliśmy już również poza zasięg naszej planety, ponieważ poprzez akwizycję wspomnianego wcześniej Śląskiego Centrum Grupa WB znalazła się również w przestrzeni kosmicznej, ponieważ dzisiaj nasze wyroby realizowane w tamtym podmiocie są już częścią programu europejskich satelitów i wytwarzamy tam elementy kompozytowe, które wchodzą w skład satelitów, które Europejska Agencja Kosmiczna rozwija i wysyła w przestrzeń kosmiczną. Także najdalszy punkt obecności Grupy WB to jest 35 tysięcy kilometrów od powierzchni Ziemi. Tam będą też nasze wyroby.
Słyszałem też, że ta stacja, która ma wokół Księżyca orbitować, ma mieć jakieś struktury z tego centrum, które Państwo pozyskaliście.
No, ma mieć struktury pochodzące z programu Europejskiej Agencji Kosmicznej, zatem będziemy również częścią tego programu, z czego bardzo się cieszymy.
Rozmawialiśmy tutaj już przed chwilą o kierunku ukraińskim, eksportowym. Państwa wyroby są tam obecne, z sukcesem są używane, ale to też doświadczenia. Jak przełożyły się one na jakość Państwa produktów? No bo ta etykietka Battle Proven zawsze jest czymś dla sprzętu wojskowego nobilitującym.
Przede wszystkim pragnę podkreślić, że w pierwszej kolejności sytuacja wojenna, konflikt na terenie Ukrainy Potwierdził skuteczność naszych systemów. Także przyjęte przez nas założenia sprawdziły się w warunkach bojowych, co nas bardzo cieszy, ponieważ, jak wiadomo, wyroby te zawsze wdrażaliśmy przy udziale naszych odbiorców i ich wytyczne, ich kryteria były dla nas podstawą rozwoju tych systemów. Natomiast ten moment najbardziej krytyczny, weryfikacja tych systemów w warunkach wojennych, ekstremalnych warunkach, które panują w tym konflikcie przez wszystkie pory roku, w deszczu, w słońcu, we dnie i w nocy, w sytuacji bardzo intensywnej eksploatacji, w sytuacji bardzo silnej walki radioelektronicznej, wszystkie te systemy działają perfekcyjnie, spełniają oczekiwania naszych odbiorców, zbierają najwyższe noty. Dzisiaj marka polska, polski dron, polskie systemy obserwacyjne, polski system zarządzania polem walki topaz stają się markami rozpoznawanymi globalnie. Tak naprawdę odwołując się chociażby do informacji obecnych w przestrzeni publicznej, w social mediach, czy chociażby w prasie branżowej, z dumą stwierdzamy, że myśl inżynierska polskich inżynierów, polskiego przedsiębiorcy, jakim jest Grupa WB, jest uznawana na całym świecie. Dla nas jest to doskonały znak, że spełniamy tak naprawdę oczekiwania klientów, natomiast jest dla nas również ten konflikt wojenny i kontakt tak naprawdę z naszymi odbiorcami, użytkownikami tych wyrobów tam na terenie Ukrainy, źródłem do dalszego rozwoju tych systemów. Pozostajemy też w stałym kontakcie z tymi użytkownikami i słuchamy ich uwag i staramy się te systemy doskonalić po to, ażeby wszyscy użytkownicy tych systemów, w tym przede wszystkim Siły Zbrojne Rzeczypospolitej Polskiej, zyskiwały wyroby najdoskonalsze w swoim rodzaju, spełniające tak naprawdę wymogi współczesnego pola walki.
A czy jednak wojna tak w takim najbliższym sąsiedztwie Polski nie powoduje jakichś problemów, na przykład z łańcuchami dostaw?
Powodowałaby, gdyby nie działania, które podejmujemy, ponieważ wspomniany wcześniej rozwój naszych możliwości produkcyjnych u swojego jakby zarania, u podstaw, ma właśnie eliminację tego typu ryzyk, tak? Staramy się dywersyfikować źródła dostaw, staramy się koncentrować produkcję krytycznych dla nas komponentów w naszych rękach, unikać tak naprawdę tych kanałów dostaw, które konflikt wojenny blokuje i udaje nam się to robić w sposób skuteczny. Zarządzamy tym ryzykiem kompleksowo i wielopłaszczyznowo i tak jak powiedziałem wcześniej, dotrzymujemy słowa. Uważamy, że będąc częścią strategicznego systemu bezpieczeństwa naszego kraju, jesteśmy do tego po prostu zobowiązani. Skoro takie poważne zadania są stawiane obecnie przed nami jako podmiotem o znaczeniu strategicznym dla bezpieczeństwa państwa i wiemy, że są to zadania fundamentalne dla bezpieczeństwa naszego kraju. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby potencjał obronny, który jesteśmy zobligowani utrzymywać, był jakkolwiek zagrożony. Także dla nas stabilność łańcuchów dostaw jest fundamentalny i jest to obszar na pewno obarczony ryzykiem, natomiast po naszej stronie jest to jeden z podstawowych obszarów, na których się też koncentrujemy po to, ażeby te ryzyka eliminować.
A idąc dalej tym tropem, jak te najważniejsze programy dla naszych sił zbrojnych obecnie idą? Tu mam na myśli na przykład Topaza, oczywiście, wieżę ZSSW czy Gladiusa. Idzie wszystko zgodnie z planem, można powiedzieć?
Idzie nawet lepiej niż zgodnie z planem. Zacznijmy od wieży ZSSW. Tu, jak wiadomo, realizujemy ten projekt w konsorcjum z Hutą Stalowa Wola, z Rosomakiem i z Polską Grupą Zbrojeniową. Agencja Uzbrojenia Ministerstwa Obrony postawiło przed naszym konsorcjum bardzo ambitne zadanie, mianowicie postanowiło skrócić termin realizacji tych produktów z uwagi na rosnące potrzeby naszych sił zbrojnych w tej materii. I mogę z dumą powiedzieć w imieniu całego konsorcjum, że my tym zadaniom sprostaliśmy. Realizujemy nasze dostawy terminowo, te dostawy nie są jakkolwiek zagrożone. Powiem więcej, aktualnie trwają również negocjacje i rozmowy na temat dostaw tych systemów również w ramach kolejnych platform, czy to modyfikowanych Rosomaków, czy to chociażby nowych bojowych wozów piechoty Borsuk. I w tym zakresie również Grupa WB potwierdza swoje zdolności produkcyjne. Także ten program jest niewątpliwie już dzisiaj zaliczany do naszych sukcesów. Jestem przekonany, że będzie zrealizowany bez najmniejszych przeszkód. Wspomniany przez pana redaktora projekt Topaz, jego aktualny rozwój jest tak naprawdę w mojej ocenie elementem dłuższej historii. Tak naprawdę, jak wiemy, program ten sięga do historii Grupy WB, od tego tak naprawdę wszystko się zaczęło. Jest to doskonały przykład filozofii działania naszej grupy. Polscy inżynierowie, polscy przedsiębiorcy udowodnili, że w momencie, kiedy tworzy się ta synergia działania pomiędzy użytkownikiem a przemysłem i jest ciągły dialog w tej materii, system może być ciągle doskonalony, wpisując się w potrzeby użytkownika i tworzony jest tak naprawdę swoisty ekosystem w ramach Topaza aktualnie, który w zasadzie w każdym możliwym typie efektora, który jest możliwy do zaimplementowania, jeśli chodzi o to rozwiązanie, jest obecnie stosowany. Co więcej, ten system dzięki też technologiom oferowanym przez Grupę WB zyskuje dodatkowe funkcjonalności w obszarze sensorów, ponieważ w zasadzie ta multifunkcjonalność w tej materii zyskała zupełnie nowy wymiar. Chociażby projekt Gladius, do którego też od razu chciałbym nawiązać, jest właśnie tego typu przykładem. Tak? Tam system Topaz będzie czerpał w sposób niespotykany w tej części Europy z bardzo szerokiego typu szeregu sensorów, które z kolei będą wspierały w tym zakresie działania artylerii. Ta z kolei zyskała nowe typy efektorów, którymi są nie tylko nowe typy różnego typu platform, które obecnie pozyskują wojska artyleryjskie typu armata haubice K9 czy inne tego typu rozwiązania, ale do tego typu efektorów zaliczam również chociażby systemy bezzałogowe, które w postaci amunicji krążącej oferowanej przez grupę WB również wzmacniają efektywność działania tego rodzaju wojsk. A zatem w tym obszarze tego systemu również na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że ten nasz rozwój przebiega we właściwym kierunku. Natomiast o czym warto wspomnieć, bardzo istotnym elementem, który wspomniany wcześniej konflikt na Ukrainie też uwidocznił, jest interoperacyjność. Jest współdziałanie też różnych rodzajów wojsk i różnych rodzajów sprzętu, a tutaj system Topaz dzięki naszym działaniom zyskał też nowy walor, mianowicie dołączył on też do porozumienia ASKA, jeśli chodzi o możliwości interoperacyjne w ramach wojsk sojuszniczych i w całości spełnił te oczekiwania. Idąc dalej systemem Topaz i jego interoperacyjnością i multifunkcjonalnością, pozwala on również na zarządzanie i dowodzenie ogniem, jeśli chodzi o chociażby system przeciwpancerny Otokar Brzoza, w którym również, jak wiadomo, jest aktualnie implementowany. Wspominaliśmy o tym na poprzednich międzynarodowych salonach przemysłu obronnego, że udało nam się tutaj również uzyskać interoperacyjność z pociskami Brimstone, które, jak wiadomo, będą stosowane w tym systemie. No i generalnie rzecz biorąc, ta funkcjonalność, która jest dzięki temu systemowi oferowana, tak naprawdę jest obecnie realizowana bez najmniejszych przeszkód. No i oczywiście nie sposób nie wspomnieć o naszych bezzałogowych systemach. Nawiązałem już do systemu Gladius i mogę powiedzieć, że ten system jest również realizowany obecnie bez najmniejszych przeszkód i z dużym wyprzedzeniem. Jego pierwsze elementy można było już również oglądać w ramach Święta Wojska Polskiego, w ramach prezentacji, którą tam nasze siły zbrojne miały. Bardzo nas cieszy fakt, że w ramach tego systemu udaje nam się jako wyłącznemu wykonawcy tego systemu, bo jak wiadomo WB realizuje ten system samodzielnie w umowie zawartej z Agencją Uzbrojenia, oczywiście przy udziale naszych podwykonawców, chociażby Huty Stalowa Wola. Natomiast udaje nam się tam również implementować do naszych sił zbrojnych bardzo ciekawe rozwiązania w postaci nie tylko naszych systemów bezzałogowych, poszukiwawczo-uderzeniowych, ale również chociażby udaje nam się tam wprowadzić nowe typy pojazdów 4x4, które w postaci pojazdów Waran również pojawią się w naszych siłach zbrojnych.
Tutaj już przed chwilą padła nazwa K9, mówiliśmy o interoperacyjności. Państwa systemy wchodzą też do Tych koreańskich systemów uzbrojenia, które Polska kupuje. Niedawno pan prezes Wojciechowski mówił nawet, że kolonizujecie produkty koreańskie. Co możemy o tym powiedzieć?
Polonizacja systemów oferowanych przez naszych partnerów koreańskich jest od samego początku jednym ze strategicznych elementów tego elementu programu modernizacji sił zbrojnych. Jesteśmy bardzo dumni z tego, że Grupa WB stała się jednym z filarów tego programu. Cieszy nas, że tak naprawdę mózgi tych systemów wymienionych przez pana redaktora pochodzić będą z polskiej firmy i są to dzieła polskich inżynierów. Sięgając do historii grupy Hanwha, odnajduję tam bardzo podobne wartości, które przyświecają grupie WB. Założyciele grupy Hanwha w latach 50. Od samego początku w Korei definiowali działalność tej grupy jako rozwój grupy przy jednoczesnym wzmacnianiu bezpieczeństwa społeczeństwa i narodu. Dla nas ten element jest bardzo istotny. My działamy po to, ażeby Polska była bezpieczniejsza. My działamy po to, ażeby nasze siły zbrojne zyskiwały systemy najlepsze na świecie. Cieszy nas, że ten alians nie tylko systemów, ale i wartości tych organizacji ma obecnie miejsce i cieszy nas, że wszystkie systemy pochodzące ze strony koreańskiej, czy to systemy Chunmoo, czy K2, czy K9, zyskują tak naprawdę w swoich wnętrzach polskie systemy, które z kolei zapewnią wspomnianą przeze mnie wcześniej interoperacyjność z pozostałymi systemami funkcjonującymi w naszych siłach zbrojnych. Cieszy nas również fakt, że nasze rozmowy z grupą Hanwha zataczają coraz to szersze kręgi. Wspomniane przeze mnie wcześniej chociażby przedsięwzięcia w przestrzeni kosmicznej, realizowane obecnie przez grupę WB w ramach nowego podmiotu, który wszedł w skład naszych struktur, są również elementem naszych rozmów z grupą Hanwha, która również ma dywizję Space i która również w tej materii chciałaby rozwijać swoje technologie. To jest bardzo szeroka współpraca, która tak naprawdę dopiero teraz ma swój początek. Także zakładamy, że ta polonizacja, która jest możliwa dzięki działaniom Ministerstwa Obrony, dała przyczynek ku temu, ażeby polskie wyroby również zyskiwały uznanie na rynkach międzynarodowych w ramach współpracy z naszymi strategicznymi partnerami zagranicznymi.
Bezpieczeństwo to nie tylko wojsko, to także służby, policja, a ostatnio dużo pracy ma chociażby Straż Graniczna, nie da się ukryć. Czy tutaj macie dla nich jakąś ofertę?
Tak. Jeśli chodzi o ofertę grupy i jej dywersyfikację, rzeczą bardzo istotną jest fakt, że ta dywersyfikacja dotyczy również grup naszych odbiorców. Nasze wyroby obecne są nie tylko w wojsku, ale również w służbach, w przypadku Polski podległych Ministerstwu Spraw Wewnętrznych. Obecne są również wśród odbiorców przemysłowych. We wspomnianym przez pana redaktora obszarze warto zwrócić chociażby uwagę na trzy systemy, które mamy do zaproponowania tym typom odbiorców. Po pierwsze, jest to system AMSTA.
Jest to system ochrony perymetrycznej granic, który oferuje wchodząca w skład grupy WB spółka MindMate. Jest to system multisensoryczny, który zapewnia tak naprawdę właśnie ochronę granicy, jeśli chodzi o przenikanie przez tą granicę, czy to osób, czy też pojazdów, czy też na przykład śmigłowców lecących na niskiej wysokości.
Na czasie.
Systemy na czasie. System tych sensorów daje możliwość tak naprawdę identyfikacji tych obiektów, ich lokalizacji i przeciwdziałania ewentualnym naruszeniom granic. Co ważne, ten system może również służyć ochronie infrastruktury krytycznej, który jest w mojej ocenie też bardzo ważnym elementem bezpieczeństwa państwa. Nie ukrywam, że w tym zakresie również prowadzimy rozmowy z przedsiębiorstwami zajmującymi się tą infrastrukturą, oferując im również ten rodzaj systemu. Kolejnym systemem, który warto wspomnieć w tym obszarze, jest chociażby system PIK, który jest tak naprawdę rodzajem alternatywnego systemu łączności i komunikacji, który jest możliwy do zainstalowania i aktywowania w systemach zarządzania kryzysowego. W sytuacji kryzysu, z którym wiąże się zerwanie na przykład systemu łączności w danym obszarze, wywołanym chociażby, nie wiem, powodzią, jakąś katastrofą naturalną, czy też w sytuacji, kiedy w danym obszarze rozpoczynają działanie różne typy służb, które stosują różne systemy łączności. Celem zwiększenia efektywności tych działań jest możliwe tam zaimplementowanie systemu PIK, który oferujemy, dzięki któremu to systemowi jest możliwe stworzenie tak naprawdę centrali, jak również całej sieci powiązań pomiędzy różnymi systemami łączności użytkowanymi przez operatorów w danym rejonie i wywołanie między nimi efektywnej transmisji danych zarówno w wersji audio, jak i wideo. Także ta wielopłaszczyznowa komunikacja jest możliwa tutaj do aktywowania również dzięki naszym rozwiązaniom. Co istotne, w sytuacji, kiedy dojdzie do zerwania i zaprzestania funkcjonowania chociażby sieci komórkowych w danym terenie, czy to sieci LTE, czy 5G, czy 3G, system PIK umożliwia również stworzenie prywatnej sieci, niezależnej zupełnie od aktualnie funkcjonujących lub niefunkcjonujących w danym rejonie i dzięki temu aktywowanie komunikacji w danym rejonie. No i doskonałym uzupełnieniem tak naprawdę tych wszystkich elementów, o których wspomniałem, są bezzałogowe systemy, dzięki to którym jest możliwość też obserwacji, detekcji i przekazywania danych. Tutaj platforma flyeye, czy bardziej rozwijane przez nas obecnie multisensoryczne platformy bazujące na nośniku FT5 są również możliwe do zaimplementowania i rozwoju również w tych obszarach.
Z tego wszystkiego, o czym tutaj mówimy, wynika, że grupa WB się rozwija. Można powiedzieć, że obecnie w jakiś sposób reformuje się, reagując na zwiększone zapotrzebowanie rynku, zwiększone perspektywy.
Reformy wymaga to, co działa źle. Grupa WB działa dobrze, działa bardzo dobrze. Słowo rozwija, myślę, że jest adekwatne do naszego podmiotu. Naszym hasłem jest nasza rzeczywistość to wasza przyszłość. Ja myślę, że ono oddaje tak naprawdę filozofię grupy i to, do czego ona zmierza. Nasze podstawowe filary, na których stoimy, pozostają niezmienne. Tak? Systemy rozpoznania, systemy uderzeniowe, systemy sterowania uzbrojeniem, systemy dowodzenia łączności były, są i będą podstawowymi filarami rozwoju grupy. Natomiast na tych filarach tak naprawdę rozbudowujemy naszą obecność i chcemy, ażeby funkcjonowała ona zarówno poprzez nasze autonomiczne systemy, jak i poprzez kooperację z naszymi strategicznymi partnerami. Wspomniane przeze mnie wcześniej podmioty krajowe HSW, Rosomak, PCO były, są i będą naszymi partnerami. Cieszy nas, że ta kooperacja rozwijana jest teraz z naszymi partnerami zagranicznymi, wspomnianymi partnerami z terenu Korei, bądź też partnerami amerykańskimi, wspomnianym Harrisem, ale też również Lockheed Martinem, jak chociażby mam na myśli tutaj naszą współpracę w ramach programu Homar-A i tutaj rozwijanymi systemami rakietowymi typu HIMARS.
Także kadrowo wzmacniacie się, jeżeli chodzi o kadrę menedżerską. Tutaj pan jest tego najlepszym przykładem.
Tak. Ja jestem tego najlepszym przykładem, ale cieszę się, że nie jestem jedynym przykładem. Team WB się rozszerza, Team WB się wzmacnia i tak naprawdę cieszy mnie, że jest to bardzo zgrany zespół ludzi, którym po pierwsze przyświeca jeden cel. Wzmacnianie bezpieczeństwa Rzeczpospolitej Polskiej, bo to jest dla nas było, jest i będzie podstawowe zadanie, ale również tak naprawdę rozwój tych technologii, które aktualnie w tej grupie się rozwijają. Proszę mi wierzyć, rozwój tych systemów, który dostrzegłem w momencie, kiedy zafunkcjonowałem w tej grupie, sięga już znacznie dalej. Rozmawiamy o rozwojach sztucznej inteligencji, rozmawiamy o aplikacjach, które znajdą swoje zastosowanie w poszczególnych systemach za wiele lat. My już antycypując te zdarzenia, staramy się te systemy tworzyć i cieszy mnie, że tworzy to grono wypełnionych pasją i wiedzą polskich inżynierów. To jest bardzo ważne, że ta wiedza i te technologie powstają u nas w kraju, że jest to całkowicie autonomiczna struktura, która rozwija się tutaj w Polsce i nigdzie z tej Polski się nie wybiera.
Moim Państwa gościem był Marcin Kubica, dyrektor operacyjny Grupy WB. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.